Przygotowania do finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już na ostatniej prostej. Ale czy tak naprawdę warto wspierać wośp?
Przyjrzyjmy się kilku argumentom podawanym przez przeciwników Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Pierwszym argumentem podawanym przez przeciwników wośp jest finansowanie finałów odbywających się w całej Polsce z budżetów samorządowych, za które płacimy my w podatkach. No i okej, przecież w całym roku jest mnóstwo wydarzeń kulturalnych jak festiwale czy koncerty, które również są finansowane z budżetów miast, za które płacimy my w podatkach. Poza tym Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy ma charytatywny wydźwięk.
Drugim argumentem podawanym przez osoby negatywnie nastawione do wośp są bardzo wysokie koszty państwa związane z zapewnieniem bezpieczeństwa przez policję. No ale przecież taka jest rola policji, żeby zadbać o nasze bezpieczeństwo. A gdyby nie było wośp, to czy policjanci mieliby wolne i siedzieliby w niedzielę przed telewizorem? Kolejnym argumentem przeciwników wośp jest finansowanie przystanku Woodstock z pieniędzy zebranych podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tego typu festiwale mają wielu sponsorów. Sponsorów Woodstocku możecie sprawdzić na Poland Rock Festival w zakładce sponsorzy. I uwierzcie mi, te logotypy nie znalazły się tam za darmo.
Z doświadczenia jako wicekoordynator najlepszych juwenaliów w Polsce mogę powiedzieć, że tego typu imprezy są w stanie utrzymać się ze sponsoringu.
Na samym końcu przeciwnicy wośp wskazują, że dużo lepiej jest wspierać Caritas, który działa przez cały rok, niż wośp, które działa tylko jeden dzień w roku. Obydwie organizacje robią bardzo dobre rzeczy.
Faktem jest, że finał wośp trwa tylko jeden dzień. Natomiast jestem przekonany, że przygotowania do kolejnego finału rozpoczną się tuż po zakończeniu obecnego.
Tego typu imprezy nie da się przygotować w jeden dzień albo nawet jeden miesiąc. Ponadto Caritas oraz wośp mają dwa odmienne charaktery. Firmy, które wspierają Wielką Orkiestrę, chcą się pokazać, a przy Caritasie nie miałyby takiej medialnej możliwości. Więc chyba lepiej, że firmy wspierają wośp, niż miałyby nie wspierać żadnej organizacji charytatywnej, prawda?
Wiele ludzi zmienia swoje negatywne nastawienie w stosunku do wośp. Niestety jednak w momencie, kiedy zobaczy, że sprzęty, które uratowały ich bliskich, mają na sobie logo z charakterystycznym czerwonym serduszkiem.
Wiem, co mówię, ponieważ moja siostra ponad pół roku leżała w szpitalu, otoczona głównie przez sprzęty z logotypem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jeśli zgadzasz się z tym, co mówię, po prostu udostępnij ten materiał, może dotrze on do jakichś sceptyków.